Dzień dobry. Któż z nas nie lubi odbitek? Dzisiaj proponuję Wam pracę właśnie stworzoną z odbitek. Będzie ona dwuetapowa. Najpierw będziemy robić tło. Do tego posłuży nam gąbka do mycia naczyń. Tutaj mam już lekko brudną wodę. Tutaj jest talerzyk, a na niej farby. Widzicie, ciemna farba. Takie lubię. Chłodna kolorystyka. Popatrzcie, troszeczkę mogę tu zmoczyć. A potem tą gąbką, tą szorstką stroną dotykam do farby, aby się ona przylepiła do powierzchni gąbki. No i sobie odbijam. Zobaczcie, że są to odbitki. Dociskam, podnoszę, dociskam, podnoszę i nie biorę za każdym razem nowej farby z tego talerzyka, tylko odciskam cały czas tą z gąbeczki. Zobaczcie, pierwsza odbitka jest bardzo mocna, później kolejne są słabsze. Mogę znowu wziąć. O, i znowu sobie odbijam. Oczywiście mogę to zrobić też w poziomie. W pionie i tutaj znowu w poziomie. Te takie słabe odbitki też są bardzo ciekawe. Zostawiam gąbkę. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Tu mam kawałek marchewki. Wezmę na tą marchewkę, dodam troszeczkę farby. Oj, może troszeczkę w takim kolorze jaśniejszym. Wysmaruję tutaj tą marchewkę. I teraz próbuję ją też odbijać. Pierwsza odbitka bardzo wyraźna, kolejne coraz słabsze. Można oczywiście kilka razy tą marchewkę pomalować i ją odbijać. Następnie mogę wziąć pomarańczę. Wezmę troszeczkę wody, wezmę żółty kolor i tu tą pomarańczę sobie pomaluję. I też ją sobie odbijam. Praca ciekawie wychodzi, bo każda odbitka, nawet jeżeli jest lekko widoczna, to jest interesująca. Mamy kolejne doświadczenia plastyczne. I tak możemy sobie dalej robić. Zobaczcie, tutaj mam rolkę po papierze toaletowym. Można ją sobie zgiąć, powstaje tutaj wtedy taka łezka. Dodaję tutaj troszeczkę więcej wody, żeby farba mi się bardziej rozwodniła. Tą rolką dotykam, żeby mi się umoczyły tutaj jej krawędzie. I na przykład sobie odbijam takie łezki w dowolnym, wybranym przez siebie kolorze. No i stwórzcie sobie taką pracę. Zapraszam do zabawy u siebie w domu. Prac nie wysyłacie mi na maila. Spotkamy się po weekendzie majowym na Teamsie i wtedy tę pracę omówimy i ocenimy. Dziękuję.